No dobrze, proszę Państwa, ale to nie wszyscy. Tutaj pod P G E Narodowym możemy spotkać wiele gwiazd, którzy nie boją się zimnej wody. Piotr Zelt, Mariusz Binduła, dzień dobry.
Dzień dobry, wyglądasz na zmarzniętą.
Jest mi strasznie zimno i to aż wstyd, że ja się trzęsę bardziej niż wy.
No idziemy do Bali zaraz troszeczkę, żeby się schłodzić, bo jest nam na razie za gorąco.
Piotr, który to twój e, raz e, w morsowaniu?
Zacząłem morsować w zeszłym sezonie, zeszłej zimy. Nie liczyłem, ile razy wchodziłem, ale wchodziłem dosyć regularnie, więc mam nadzieję, że dzisiaj tutaj nie stracę przytomności, tylko jakoś przejdę tę próbę godnie.
Mariusz, to twój pierwszy raz.
Tak, pierwszy dziewiczy, mam nadzieję, że będzie fantastycznie, dam z siebie wszystko. Do zamknięcia siedzę.
Przygotowany?
Tak, absolutnie tak. Trenowałem wczoraj pod ciepłym prysznicem.
<laughs> Trenuję tak cały czas. No dobra, panowie, w takim razie do boju.
Zagrzałam wam trochę wody. <laughs> Proszę bardzo.
Asiu, ogrzej się i myślę, że to nie jest twój ostatni raz w tym sezonie.
Tak. Nie, chyba jeszcze wejdę. W ogóle dzisiaj jeszcze chyba wejdę. Bo naprawdę jest nieźle.
No dobrze, proszę Państwa, prognoza pogody. Co tutaj się dzieje? Taka zimna woda, a tyle emocji i tak ciepło mimo wszystko, że wow.